Talar Stanisława Augusta Poniatowskiego, rocznik 1777. Rzadszy rocznik, nie najrzadszy, ale już rzadszy. W prezentowanej kondycji uważamy, że jest to moneta naprawdę już niełatwa do nabycia. Detale dobrze zachowane, lekko ruszone tutaj na policzku i na włosach w tym miejscu i w tym najbardziej widać lekkie ślady obiegu, aczkolwiek lustro jest obustronnie obecne. Ładna moneta, zdrowa, bezdefektowa, solidny egzemplarz. Myślę, że zważywszy na rzadkość tego rocznika, no ta strona naprawdę około mennicza praktycznie można powiedzieć, chociaż też nie za bardzo lubię takie określenie około mennicza, ale w tym przypadku dobrze to potocznie można powiedzieć oddaje stan zachowania. Klasycznie strona portretowa trochę słabsza, ale też naprawdę ładna, także solidny egzemplarz rzadkiego rocznika talara SAP.